Mieszkańcy Nazaretu w pewnym momencie wściekają się na Jezusa. Współczesny czytelnik może nie rozumieć dlaczego. Jezus mówi o tym, że prorok nie jest mile widziany w swoim kraju i przywołuje dwie postaci. Wdowę z Sarepty Sydońskiej i Syryjczyka Naamana. Doświadczyli fantastycznych cudów. Rzecz w tym, że to nie są Izraelici, to nie są Żydzi, to nie są przedstawiciele narodu wybranego, szczególnie przecież ukochanego przez Pana Boga. Jezus próbuje powiedzieć, i to wzbudza ogromny opór, że ci pierwsi będą ostatnimi, ci, którzy są przekonani, że należy im się szczególna łaska od Pana Boga, a pierwszymi będą ci ostatni, którzy z pokorą przyjdą do Boga i przy Jezusie będą tuż obok, dlatego że zrozumieli, że On opowiada o Ojcu, który kocha każdego człowieka i dla którego każdy jest szczególny i wybrany.